Witam, witam, zapraszam na kanał tego typu łobabem. Tego typu. Zapraszam, wiem, że o tej godzinie to każdy jest w pracy, w szkole, tego typu. Ja mam, widzowie i fani, przerwę tego typu i sobie mogę pozwolić chociaż chwilę porozmawiać, widzowie i fani tego typu. Zapraszam. Zapraszam, zapraszam. Zasubskrybuj sobie, widzowie i fani, kanał, żeby być na bieżąco tego typu. I tam kto nie wejdzie, to po prostu wrócicie z pracy czy ze szkoły, tego to wejdziecie, widzowie i fani, po prostu na live'a później, widzowie i fani, bo teraz to jakby każdy jest w szkole, w pracy, ja mam przerwę, widzowie, tego typu. Słuchajcie, widzowie i fani, jak wiecie o tym, że mówiłem to na streamie, widzowie fani, że film z humorkiem stracił robotę, czyli Jacek Wiesiołek, jak wiecie o tym wszyscy od wczoraj, widzowie fani. Za takie wyczyny, co próbował was uczyć, chyba się przeliczył się, widzowie i fani, ten Jacek Wiesiołek, czyli filmik z humorkiem, widzowie i fani. Ostrzegałem jego, widzowie fani, tego typu. Nie posłuchał mnie, że miał skasować mojego streama, tego filmu ze swojego kanału. Nie wykonał tego, co mówiłem, no to podjąłem takie kroki, jakie postanowiłem zrobić, widzowie fani. Tego typu. Nie słuchał, nie będę się jego prosił na kolana, nie chciał Jacek Wiesiołek, czyli film z humorkiem, zrozumieć, że lepiej nie zaczynać, no to po prostu tak się skończyło, jak się skończyło.
Żaden mu adwokat ani ten prawnik mu już nie pomoże, bo nie ma, bo już jest wyjebane dyscyplinarnie, widzowie i fani, z pracy. Tego. Zarejestrować do urzędu pracy będzie mu kiepsko. Będzie się wstydził, widzowie fani. Pokażę ten dokument, za co wyleciał. Dyscyplinarnie. Widzowie fani. I to po prostu aż ostrzegałem jego, Jacka Wiesiołka, czyli film z Smokiem, że jak nie posłucha, podejmę inne kroki, które będę chciał to zrobić. I zrobiłem, widzowie fani. Od tego mam swoich ludzi, że jak ja nie mam możliwości, bo nie mam czasu, bo pracuję, to za mnie ludzie zrobią. Moi ludzie, którzy każdy każdego się zna, świat jest mały, widzowie fani, tego typu. Nie mówi się, no bo wy myślicie, widzowie fani, że jak ktoś mówi, że świat jest mały i każdy każdego się zna, to nieprawda. Prawda, prawda, każdy każdego się zna, świat jest mały. Taki łańcuch się tworzy, widzowie fani. No i po prostu tak się stało, jak się stało. Jakby Jacek Wiesiołek, czyli film z humorkiem, by zrozumiał i dał sobie luzu, to bym takiej czynności nie zrobił, ale nie posłuchał, ostrzegałem jego, że ma zastanowić się, na to ma czas, nie zrozumiał po polsku. To wiecie, widzowie fani, jak to się skończyło. I powiem wam, widzowie fani, nie róbcie to samo, tej samej głupoty co on, bo możecie naprawdę stracić wiele rzeczy w życiu prywatnym, pracę, rodzinę, dom. To nie jest, widzowie fani, tak sztuką komuś koło dupy pojechać, sztuką, żeby tej osobie pomóc, a nie robić jakiś syf, inne rzeczy, widzowie fani. I dlatego postanowiłem zrobić porządek raz za porządek. Widzowie fani, i dlatego mówię to szczerze i otwarcie, nie próbujcie, nie znacie mnie, nie poznacie mnie, widzowie fani, jaki ja jestem, bo mam to w sercu i nikt tego nie zabierze.
Widzowie fani. Prosto. Dlatego zrozumcie jedno. Lepiej uważać, a nie robić po swojemu, bo tak się stało, jak się stało. Robi po swojemu Jacek Wiesiołek, film z humorkiem, tak się pocofał. Tak mówiłem wczoraj widzowie fani na streamie wieczornym, że on w realu nie jest taki mocny jak przez internet. On w rzeczywistości jest pizdą totalną, jest frajerem i naprawdę boi się wszystkiego. To nie jest tak jak tutaj wypisuję na wykopie z tego bonzo, widzowie, bo on jest tylko mocny wśród swoich ala ziomków, którzy jego wystawili, bo zaczął widzowie fani ich słuchać, podpuszczali jego, a ten debil, widzowie fani, zrobił, jak oni mu kazali. Podpuszczali, z niego się śmieją na wykopie z tego bonzo, zauważyłem. Śmieją się. No i jak fajnie to widać na obrazku dołączonym, jak się dzieje, jak się z kimś niepotrzebnie zaczyna, widzowie fani. I po prostu musicie jedno zrozumieć podstawową rzecz. Nie róbcie komuś kurwa koło dupy, bo możecie trafić na osobę, która nie odpuści. Ja nie muszę napierdalać się z kimś, wyzywać i inne rzeczy, bo to nie sztuką, a sztuką właśnie zrobić takim postępem. Zahaczyłem haczykiem w jego, uderzyłem, widzowie fani, a on to połknął. Jak już połknął mój haczyk, widzowie fani, ten Jacek Wiesiołek, czyli film z humorkiem, mogłem wędką sterować tak, jak ja chciałem. Z każdej strony. I tak się stało, jak się stało, widzowie fani. Dlatego ostrzegam was, widzowie fani, żebyście tego przypadkiem nie robili, bo to może ktoś z was może tak się stać, komuś się stać. A ja nie jestem skurwysynem, ale ja dopiekłem tym ludziom, którzy na gminie wpierdalali się w komuś życie prywatne butami. Tak mi życie prywatne, to tego, no kto ostrzał zrobiony jest? Kikut, Korzeń, film z humorkiem, czyli Jacek Wiesiołek, Strach, I piąta też ostatnia osoba, Mareczek z Dogmiotu. 5 osób wyleciało w powietrze. Nie muszę, widzowie fani, ich hejtować i inne rzeczy. Wystarczy właśnie takim sposobem, jakim ja wykorzystałem. I to naprawdę, ja myślę, widzowie fani, niż te pajace, które byli na odstrzału. 5 osób odpadło. Tak się pocofali, hejtowali, stalkowali, no i z tego stalkowania co wyszło? Kikut nie ma rączki. Drugi primo, Korzeń nie ma oka. Trzeci primo, filmik z humorem Jacek Wiesiołek stracił robotę. I inne rzeczy. I Mareczek, który też na odstrzał zrobiony był. To wiecie, no widzowie fani, to nie jest sztuką kogoś stalkować i wyzywać, bo to nie o to chodzi. Tylko trzeba się zastanowić, czy to warto jest, czy to się nie odbije, czy karma nie powróci. Jacek Wiesiołek myślał, że karma mu nie powróci za te wyczyny. Czy on to nagonki robił do moich różnych firm, że rzekomo coś ja odpierdalałem tego. On to wysyłał do pracodawców. Dobrze, że ja musiałem to wyjaśniać, to było dla mnie, widzowie fani, akurat pryszcz dla mnie. Ale no, powiem wam, widzowie fani, że na odstrzał zrobiony był. Nie musiałem, widzowie fani, czekać tak szybko. Mogło pół roku, rok, 2, 3, 4 lata, ale zrobiłem. Widzowie fani. I dlatego musicie zrozumieć jedną podstawową rzecz. Komuś robienie na przekór, to się kurwa odbija później na was, prywatnie w życiu. Tak, Jacek Wiesiołek się pultał, pultał i co wyszło? I co wyszło z pultania jego? No wyszło tak, że stracił pracę, dyscyplinarnie wyjebane za to wszystko, a ostrzegałem jego, to jeszcze głosówkami mu mówiłem, zastanów się, chłopie, bo jak przygniesz pałkę, to nie ma obrotu.
A Jacek Wiesiołek, film z humorkiem, myślał, że a tak jest, co ty gadasz, ja robię dalej. No i się skończyło, kurwa, sielanka. Widzowie fajnie. I to po całości. Jak tam, Jacek Wiesiołek, czujesz się osobą niepracującą i się z ciebie śmieją na wykopie Bonzo, co? Że takie Bonzo cię rozjebał, nie jest ci kurwa wstyd? Jacek Wiesiołek, film z humorkiem, co? Nie jest ci kurwa wstyd, że cię rozjebałem? Że ci się śmieją w twarz, wykopie z Bonzo? To co napisałeś jakiś tam post, to się ludzie z ciebie śmieją? A wstyd, kurwa. Gamoniu. A ostrzegałem cię, Jacek Wiesiołku. Zastanów się, bo ja podejmę kroki, jakie będę chciał, ale nie słuchałeś mnie. Myślałeś, że się wyciszy ta sprawa. Nie, jakbyś zrozumiał jedno, film z humorkiem, czyli Jacek Wiesiołek, że ze mną nie ma zabawy. Ja się tobą bawiłem kilka lat i dzięki temu, że kilka lat się bawiłem z tobą jak kotka myszkę, dopiąłem swego. Miej do siebie pretensje, Jacek Wiesiołku, Jacku Wiesiołku, film z humorkiem. Miej do siebie pretensje, nie do mnie, tylko do siebie i do swoich kumpli, którzy cię podpuszczali na wykopie Bonzo. Cię tak kurwa kopali, cię wpierdalali w gówno, a ty kurwa zaślepiony jak patus się wyładowałeś. Ale cóż, nie myślałeś główką, tylko dupą, no to masz tak jak masz. Film z humorkiem, Jacek Wiesiołku. Taka jest prawda, mogłeś zastanowić się. Dawałem ci szansę, żebyś się ogarnął, ale jak ty miałeś wyjebane, no to ja podjąłem kroki, jakie podjąłem. I nie pruj się na wykopistego Bonzo, bo się z siebie śmieją totalnie, wyśmiewają się z siebie na postach. Wstyd, że taki Bonzo cię rozjebał w pizdu. Ja się czuję być przegranym. Jacek Wiesiołku, Jacku Wiesiołku, film z humorkiem. A uwierz mi, że pracy nie zdobędziesz w tym PiS-em, który masz. Dyscyplinarnie wyjebany. Do urzędu pracy to jest wstyd z takim PiS-em iść się zarejestrować. <laughs> Karma powróciła. Ty chciałeś mi tutaj zrobić koło dupy, a tu nagle bęc. Poszło z dymem. I ani adwokat, ani tutaj innych ludzi ci już nie pomogą, bo już nie masz, nie pracujesz, jesteś wyjebany. Ani adwokat, ani tam chuj wie co tam straszyłeś mnie tym adwokatem, prawnikami, no i co? I chuj strzelił. No ale cóż, jak byłeś najmądrzejszy na świecie, to tak masz teraz. I wstydź się, że się z ciebie ludzie śmieją na wykopie z tego bonzo, że tak jebał, że cię rozjebał z każdej strony. Tego typu. I jeszcze nie dosyć, że tam gdzie mieszkasz, to kurwa już wszyscy wiedzą, że jesteś wyjebany. Dyscyplinarnie. Wstyd. Po chuj fest. Tego typu. Widzisz? Jacku Wiesiołku, film z humorkiem. Tak się pucowałeś, pucowałeś, a ja tego czekałem, jak ci wędkę zrzucić, żebyś się za haczyk złapał. No i bingo. To, że tyle lat bo było mi warte świeczki, żeby cię upierdolić, raz a porządnie, żebyś na dupie usiadł. I wczoraj usiadłem na dupie, bo jakoś się nie pucowałeś tam na tego. Myślałem, że ja się tam nie dowiem czy coś. <laughs> Twój szef do mnie dzwonił. A kiedy do mnie dzwonił, później odzwoniłem. Bo prosiłem, że jak coś będzie wiadomo tego, a szkoda, że ten twój szef i ten dyrektor nie zrobił coś takiego manewru, nie ściągnął policji. No bo wiesz, to jest karalne. Miej szczęście, że masz tylko wpisem, że jesteś dyscyplinarnie wyjebany z pracy. Miej szczęście. I na drugi raz trzymaj się z dala film z humorkiem, Jacku Wiesiołku, bo już wiesz, jakie kroki mogę podejmować. I to dla wszystkich widzowie i fani, dla was też mi żebyście nie drażnili mnie, bo wy wylądujecie jak film z humorkiem, czyli Jacek Wiesiołek. Lepiej nie zaczynajcie z nikim. Dajcie sobie luzu. Nie lubicie kogoś oglądać, oglądajcie. Nie zmuszajcie się, nie zmuszajcie innych. Bo takie zmuszanie właśnie spowodowało, że Jacek Wiesiołek, film z humorkiem, wyjebany jest dyscyplinarnie z pracy.
A ja bym nie chciał wam w życiu prywatnym tam się wpierdalać, bo to jest wasze i mi to, wiecie, rybka. Ale jemu musiałem, żeby udowodnić wam, że lepiej się trzymać z dala od widzami fani. No dobra, ja kończę, zasubskrybuj kanał, widzimy się na streamie tego typu. Trzymajcie się, do usłyszenia. Tego typu, bang!